Pokochaliście drożdżówki twarogowe tak samo jak ja, dlatego przetestujcie ze mną cztery nowe smaki i sprawdzimy, czy któryś z nich okaże się nowym faworytem. Mam tutaj jabłko z cynamonem, banan z czekoladą, malina z pistacją i krem cytrynowy. Zacznijmy sobie od czegoś takiego, myślę, bardzo prostego, czyli jabłko z cynamonem i posypałam jeszcze to cukrem pudrem dodatkowo. Myślę, że tutaj nie będzie wielkiego zaskoczenia. Mm-mm. Ja kocham jabłka, także taka wersja bardzo mi smakuje. Fajnie też byłoby tutaj dodać kruszonkę, ale nie miałam masła, więc jej nie zrobiłam, ale tak polecam na przyszłość. Banan z czekoladą. Mm. Ja dam gorzką czekoladę, ale myślę, że z mleczną też wyjdzie przepysznie. Malina z pistacją. Myślę, że będzie mi najbardziej smakować. No mój faworyt wygląda najlepiej w środku, jest najbardziej wilgotna, lekko kwaskowa przez maliny, ale też z drugiej strony bardzo słodka przez krem pistacjowy. Przepyszna. Ostatnio z nadzieniem cytrynowym użyłam sobie innego serka, który jest bardziej płynny, więc na wynos no tak średnio, ale przetestujmy. Byłoby super, gdyby to nadzienie było takie bardziej zbite. Jeśli miałabym ustalić ranking, to miejsce pierwsze malina z pistacją. Miejsce drugie tutaj się waham, bo zarówno jabłko i banan z czekoladą bardzo mi smakowało, więc może dam po prostu na równo. I miejsce trzecie ze względu na ten nie do końca udany krem, tutaj ta wersja cytrynowa. Ale wszystkie mi smakowały. Dajcie znać, czy będziecie testować którąś wersję.